W pierwszym czytaniu z księgi proroka Amosa Słowo Boże ukazuje nam stan ludzkości i słyszymy takie słowo: słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, bezrolnego pozostawiacie bez pracy. Wy, którzy mówicie, będziemy kupować biednego za srebrno, ubogiego za parę sandałów, wagę podstępnie będziemy fałszować. Czyli to Słowo Boże opisuje nam, jaka jest sytuacja między ludźmi społeczeństwa. Myślę, że jest to słowo bardzo aktualne również i dzisiaj. Czyż i dzisiaj bogaci nie chcą się bogacić jeszcze bardziej. Właściciele korporacji czy nie chcą bogacić się i mieć jeszcze więcej dzięki pracy ludzi ubogich, jeszcze więcej chcą wymagać, jeszcze więcej pracować szybciej po to, żeby mieć większe zyski. Bogaci chcą się coraz bardziej bogacić. Najczęściej dzieje się to kosztem biednego, ubogiego, który musi ciężko pracować. Jakież to aktualne. I jeszcze wiele by można mówić o sytuacji świata, w którym dzisiaj żyjemy, sytuacji relacji międzyludzkich. Ale może na tym niech poprzestańmy, tak jak mówi Słowo Boże. Ale drugie czytanie, moi drodzy, pokazuje nam ratunek, wyjście z tej sytuacji. Otóż drugie czytanie mówi nam, że Twoim Zbawicielem, Twoim uzdrowicielem, Twoją mocą, lekarstwem jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, nasz Pan i Bóg, ponieważ miłej w oczach Zbawiciela naszego Boga, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Jeden jest Bóg, jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich. A zatem Słowo Boże prowadzi nas do Chrystusa, który jest lekarzem, jest tym, który uzdrawia, leczy nasze dusze i ciała. Uzdrawia nasze rodziny, relacje w rodzinie, uzdrawia społeczeństwa. Jezus Chrystus, jeżeli jest przyjęty, umiłowany, jest tym, który leczy, który uzdrawia.
Kochani, jesteśmy tutaj na Eucharystii, tu Jezus nas zgromadził na Eucharystii, ponieważ Eucharystia jest również darem dla nas, darem Bożego Miłosierdzia. W Eucharystii Jezus na ołtarzu ofiaruje swoje ciało i swoją krew. Po to, żeby nas uzdrawiać. Eucharystia jest sakramentem uzdrawiania, sakramentem mocy, gdy doświadczamy Bożego Miłosierdzia, obecności Boga w Słowie Bożym i w Najświętszym Sakramencie. Zatem Jezus w Eucharystii nas gromadzi przy swoim stole, jako swoje dzieci umiłowane, po to, żeby nas uzdrawiać, żeby nas leczyć, żeby na nowo przywrócić nam relację z Ojcem Niebieskim, bo widzi, w jakim świecie żyjemy, widzi, jak jest trudno, jak jest ciężko nam dzisiaj. Dlatego gromadzi nas Eucharystia, aby nas umocnić, uzdrowić naszego ducha i dać nam pokój, dać nam siłę. Dlatego, kochani, to, co najlepsze możemy zrobić, to po prostu wołać w tej sytuacji świata, w której jesteśmy, wołać do Jezusa. Panie Jezu, przyjdź teraz, przyjdź, Panie, dotknij naszych serc. Daj nam pokój, daj nam miłość, cierpliwość, łagodność. Przyjdź, Panie Jezu. Wołamy z głębi serca do Ciebie, bo jesteśmy słabi, widzisz, jak jesteśmy słabi, jako Twoje dzieci, jak bardzo nie domagamy, jak bardzo choroba, trąd tego świata jest obecna w naszym sercu i umyśle. Przyjdź, Panie Jezu, dotykaj naszych serc, przenikaj nasze serca. Panie, Ty cierpiałeś na krzyżu, Twoje serce na krzyżu było przebite, krew i woda wypłynęła z Twojego serca i ta krew jest dla nas uzdrowieniem, jest dla nas sakramentem uzdrowienia. Krwi Jezusa, przyjdź, przenikaj mnie, dotykaj moje serce teraz. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez krew Jezusa. Krwi Jezusa obmyj mnie, dotykaj moje serce, mój umysł, moje ciało, moje zranienia, moje choroby. Panie, Ty na ołtarzu ofiarujesz swoje ciało i krew, ofiarujesz swoje serce dla nas. Panie, my przychodzimy, ofiarujemy Ci nasze słabości, nasze choroby, niepokoje, lęki. Panie, Tobie składamy temu ołtarzu wszystko. Teraz u stóp krzyża Jezusa, Panie, kładziemy nasze lęki, choroby, problemy, nasze trudności duchowe, finansowe. Panie, to wszystko składamy u stóp Twojego krzyża. A Ty, Jezu, przyjdź, dotykaj nas, uzdrawiaj nasze serca, naszego ducha, nasz umysł, ciało. Panie, Ty jesteś lekarzem duszy i ciała. Przyjdź, Panie Jezu, teraz, uzdrawiaj nasze serca. Panie, Ty jesteś tu obecny, dotykasz naszych serc. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu pokoju, miłości, przyjdź.
Ty jesteś darem Ojca i Syna, przyjdź, Duchu Święty, przenikaj nasze serca. Panie, widzisz naszą słabość, widzisz, jak bardzo potrzebujemy Ciebie. Duchu Święty, przyjdź, napełniaj nas. Niech pokój, miłość, łagodność zapanuje w sercach naszych, w naszych rodzinach, w naszym domu, w naszej parafii. Przyjdź, Duchu Święty, przenikaj nas i w naszej ojczyźnie. Duchu Święty, przyjdź, króluj w nas. Weź naszą ojczyznę, nasze rodziny w swoją własność, swoje posiadanie. Oddajemy się Ciebie. Tobie się oddajemy, Panie. Przyjdź królestwo Twoje, Panie, wołamy do Ciebie. Niech Twoje królestwo zapanuje w naszej ojczyźnie i w całym świecie. Przyjdź, Panie Jezu, Tobie ufamy, Twojemu miłosierdziu, Twojej miłości, którą objawiłeś na krzyżu i ciągle objawiasz, odnawiasz to na ołtarzu. Panie, przenikaj nasze serca. A Ty do nas o tym mówisz, Jezu, przez świętą siostrę Faustynę, jak bardzo Ci zależy na każdym człowieku. Jezus mówi takie słowo: dziś sprowadź mi ludzkość całą, a szczególnie wszystkich grzeszników i zanurzaj ją w morzu miłosierdzia mojego. A tym pocieszysz mnie w gorzkim smutku, w jakim mnie pogrąża utrata dusz. Przyprowadź mi całą ludzkość, wszystkich mi przyprowadzaj do miłosierdzia mojego, bo Jezusowi zależy na Tobie, zależy na wszystkich ludziach. Jezus nikogo nie opuszcza, nie zostawia. Przyprowadź mi całą ludzkość do mnie, do Jezusa, do Zbawiciela. I Faustyna pisze: Jezu najmiłosierniejszy, którego właściwością jest litować się nad nami, przebaczać nam, nie patrz na grzechy nasze, ale na ufność naszą, jaką mamy w nieskończoną dobroć Twoją. Przyjmij nas do mieszkania najlitościwszego serca swego i nie wypuszczaj nas z niego na wieki. Błagamy Cię przez miłość Twoją, która Cię łączy z Ojcem i Synem i Duchem Świętym. A zatem serce Jezusa przebite na krzyżu jest mieszkaniem dla nas, jest ono otwarte dla nas, dla wszystkich ludzi, bez wyjątku. I nawet na tych grzesznych. Jezus w swoim sercu chce chronić całą ludzkość i Ciebie i mnie przed gniewem Boga Ojca, który się zbliża. Serce Jezusa jest mieszkaniem, do którego Jezus zaprasza wszystkich. I mówi także Jezus takie słowo: ale dziś sprowadź mi dusze kapłańskie i dusze zakonne, zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim.
One dały mi moc przetrwania gorzkiej męki. Przez nich, jak przez kanały spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Zanurzaj w sercu Jezusa kapłanów. Prosimy o to, kapłani, was wszystkich. Zanurzajcie nas w sercu Jezusa, w krwi Jezusa, w Jego miłosierdziu. Jej Faustyna pisze: Jezu najmiłosierniejszy, od którego wszystko, co dobre pochodzi, pomnóż w nas łaskę, abyśmy godne uczynki miłosierdzia spełniali, aby ci, co nas patrzą, chwalili Ojca miłosiernego, który jest w niebie. A zatem Jezus mówi: przyprowadź mi duszę kapłanów, bo Jezus dał kapłanom tą łaskę, aby byli kanałami, przez których spływa na ludzkość miłosierdzie moje, spływają sakramenty. Gdyby nie było kapłanów, nie byłoby sakramentów. Przyprowadź mi, sprowadź mi do mojego serca kapłanów. Czyń to nieustannie, aby moje miłosierdzie ich odnawiało, oczyszczało, aby na nowo głosili Ewangelię, aby na nowo się odrodzili w Bożym miłosierdziu, w sercu Jezusa i w krwi Jezusa. Bo krew Jezusa łamie grzech, krew Jezusa łamie chorobę wszelką, łamie złego ducha, demona. Krew Jezusa pokonała wszystko. Ale Ty mi sprowadzaj te dusze, przyprowadzaj te dusze do mojego serca, do mojej krwi, aby otrzymywały uzdrowienie, otrzymywały pokój i przebaczenie. Takie nasze zadanie. Takie zadanie, którego mówi nam Słowo Boże. Sprowadzaj do Jezusa wszystkich ludzi. To jest jedyny Zbawiciel, to jest lekarz ciała i duszy. I Maryja to samo mówi nam, kochani, w Ewangelii. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. A w innym miejscu głos z nieba się odezwał: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Jego wam daję jako Zbawiciela, jako waszego lekarza, jako wasze wyjście z tej sytuacji, w którym pogrąża się świat, czy Kościół, czy nasze rodziny. Jest wyjście, jest ratunek, to jest Jezus Chrystus. Sprowadzaj mi duszę do serca mojego. Maryjo, pomóż nam, abyśmy szli do Jezusa, abyśmy ufali Bożemu miłosierdziu. Tak jak Ty pod krzyżem oddałaś siebie, całe swoje serce oddałaś dla nas, bo nas tak bardzo ukochałaś i pod krzyżem Jezusa oddałaś nas Bożemu miłosierdziu. Pomóż nam, abyśmy i my, tak jak Ty, przyprowadzali naszych braci i siostr, naszych kapłanów do serca Jezusa.